Siemaneczko, z tej strony scyxon i dzisiaj z World of Tanks. Widzowie, kolejna bitwa nowym czołgiem. Yy, no. I chciałbym w dzisiejszym odcinku sobie odblokować, yy, co tam jest, gąsienica czy armata. No, coś tam ulepszyć. No, ale klasycznie zaczynamy od bitwy, bo od czego innego to można zacząć. I no, zostawcie suba, łapkę i dziękuję za te sto szesnaście subów już. Jezu, nie sto, ee, dwieście szesnaście subów, tak. Ee, no. Ja to stówę z dwieście pomyliłem, jak ja stówę to rok temu wbijałem. O, leci. Yy, to rozbijamy. Nie, w ogóle piszcie, napiszcie, czy chcecie World of Yy, War, nie Warship, Jezus Maria, yy, Warplane, albo będzie ankieta. Yy, no. Yy, tutaj sobie pojedziemy, bo trzeba powykrywać mniej więcej. Nie lubię tej mapy, grałem tutaj. Jak padniesz tutaj, to koniec. O nie. Na dół. Dobra, i tak mają przewagę, bo mogą mnie trafić jakoś. Tutaj. Mam wrażenie, że ktoś mnie widzi cały czas. A! Ha! Dobra, bo miałem szansę go trafić. Dobra, leży. Skąd? A stamtąd. Oho, przegrywamy. Czemu wystawić całą lufę? Tak się chyba nie da. Bym jeszcze raz, mi się wydaje. Nie ma nikogo.
Tutaj blisko skał. Jestem na otwartym polu, mogą mnie trafić działo samobieżne. Pod skały, pod skały. Dobra. Tu jest ktoś. Blisko mnie nawet. Starałem się, gdyby on był, byłby tutaj u góry. Możemy spróbować pojechać po armat, po działo samobieżne i po bazę wroga. No właśnie, no. Oha, odłamkowo burzący, no. Czyli on mnie trafił tak naprawdę tylko przez to, że miał odłamkowy burzący. Yy, czyli przez to, że on we mnie nawet nie trafił, a przez to, że to był burzący, to odłamkowy. No jak jest przecież granat yy, odłamkowy, no to no od eksplozji dokładniej. Yy, dobra widzowie, nie chce mi się zbytnio czekać, punkty to dostaniemy w czasie. Yy, no. Yy, pojedziemy sobie kolejnym czołgiem. Yy, I to będzie, zaraz się okaże co... A wy mi pisaliście, żebym sobie założył te yy, odłamkowe. I te sobie... Nie no, to też mam odłamkowe burzące. Yy, średnia... Yy, to jest większy promień. No to są lepsze. Te więcej zadają. Te szybciej lecą. Ale te mają mniejszy promień. To jest y, ten problem. W tej... Y, no, co to jest? Skąd ja to mam? Skąd ja mam ten czołg? Ja go miałem wcześniej?
Skąd ja go mam? Czemu? Co? Uniwersalny czołg średni. A tu są jakieś godziny wypożyczenia. Dobra, widzowie, póki czekamy na tego P Z-a, to mogę sobie tym czymś pojechać. Dziwne. Nie wiem, skąd ja go mam, ja go dostałem jakoś, czy co? Bo wiem, że dostałem... Że kiedyś coś dostałem, jakiegoś czołga, szóstkę chyba. Na to mi później pisaliście, że mam tym nie jeździć. No, nie wiem, skąd ja mam tego czołga. Muszę sobie sprawdzić go w poprzednim odcinku, sobie sprawdzę. Yy, tutaj yy, to jest ten. To jest wyciszenie. I no, mam go też. Bo go musiałem po prostu nie widzieć. No, nie wiem. No ale raz mogę się przejechać. I nie, nie piszcie, że mam tym nie jeździć, bo tylko raz się chciałem przejechać. Po prostu chciałem... Czekam no po prostu na te, tego czołga P Z-a czekam. O. Wiem, jak na poziom tych dziewiątek, którą aktualnie gram, to będę grał beznadziejnie. O! Czy to jest na dobra kampa? Nie trafił! Jezu, ja też nie trafiłem. Co on tak długo ładuje? O porażka, kto by się spodziewał. Dobra, teraz ja wyjeżdżam. Ała! Beznadziejne są te czołgi tutaj. Jezu, odłamkowym.
No, mus-, musiało boleć. To wejdziemy na P Z, widzowie. Yy, tutaj cyk. Ile dużo kasy powinienem dostać za tą bitwę. Bo za te, czym większy level, tym się dostaje więcej kasy. Dobra. Yy, co tu jest powiadomienie? Naprawa jakaś zakupiono. Aha, opuść, odpuść. No nie. No, no co to ma być? No i super. To jest taki, nie, to nie jest ten sam podobny. siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście. Yy, mapa w miarę. W miarę. Jadę tam, bo tam jeszcze nigdy nie byłem. Tutaj byłem, ale tam nie. No czyli tam, gdzie jedzie większość graczy, to tam nie byłem. Chciałbym tam grać. Podobnie, nie wiem, kojarzy mi się to z Battlefieldem ta mapa. A miałem zrobić ankietę, a nie zrobiłem. Dobra, to będą dwie ankiety na dwa dni. Czy no, jedna jednego dnia, druga drugiego. Ty! Ty, ty do graczy w niego trafiło. Nikt w niego nie trafił. To było dobre. O, dopiero teraz. No i ma gąsienicę chyba. No. To było wiadomo, że jak tak robi, to zaraz detnie. Widzowie, widzę, teraz nie widzę graczy. Widzę tylko tego i go widzę. Więc to chyba tylko mi pokazuje graczy e, wrogich, których inni gracze też widzą. To powinno być, że ja widzę wszystkich, co inni gracze widzą. O. Widzicie, tego wcześniej nie widziałem, tego gracza. Ale wiem, że to jest szóstka. A tego wolałem nie wiedzieć. I wiem, że on też mnie wykrył. Utknąłem. Żartowałem. Żartowałem tutaj. Wiem, że trzeba przyjechać. Oni są przy krańcach mapy. Głupie schody, myślałem, że się zawalą.
Ty to jest... Uh. Dobra, dostał. O, porażka, ale dostałem pięć tysięcy. Chowaj się. Nie widzę go. A jest szansa, że on nie ma chyba jak mi trafić nawet. Ja wyjeżdżam dotąd, no nie ma jak mi trafić. Zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy na, do tyłu. Dostał. Nie trafił. Nie widzę tego pancernika. O nie. Szóstka. No. No widzowie, no. On mi tak wyjechał. On miał fulla H P. Odległość dwanaście metrów. On miał całe H P. Nie miałem co zrobić. No. Uuu. Uuu. Dwa działa samobieżne? A no rzeczywiście, tu mamy jedno. Ale wygląda jak taki namiot. Ty go zaatakowali w ogóle. To działo? Chyba ta. Jak żyją nasze dwa działa, no to to jest działo. Tak to jest działo. W ogóle on bardzo blisko podjechał tym działem. Swoją drogą.
Ale jakby go ten uderzył sojusznik, to on by się tak wkurzył. Ja wiem, jak to jest, bo czasami przy celowaniu mnie już, już uderzali. No. Podjeżdża. Ma idealnie na niego. Tyły ma. On może zdechnąć. On z tyłu ma słaby pancerz. Chyba. No. Dostał od tyłu. On ogólnie często niszczyciele mają słabe pancerze. A można je rozwalić tak o, na, na raz. Ale oczywiście nie wszystkie. Co on zrobił? On myślał, że go nie zauważam? No i został już im ostatni. Zajeżdża. Nie, co on? On samemu tego nie zrobi. No. Już zajeżdżają go. Ale jeszcze rozwalił jednego. A to ten pancernik, a to jednak pancernik. No i po gierce. Dobra, nie jest tak źle z punktami. jedenaście tysięcy prawie i sześćset gwiazdek, czy tam P D. Yy, no, to chciałem. Yy, brakuje dziewięćdziesiąt pięć. Trochę dużo. No ale co zrobić? Yy, pełno skalibrowa rdzeniem. Co to jest? Te przeciwpancerne jest mniejsze do tylu. A tyle sobie wezmę odłamkowo burzących i tak będę jeździł. Bo mi pisaliście, że mam grać tymi odłamkowo burzącymi. No to sobie teraz je założę na początku rundy. I zobaczymy, czy będzie lepiej. Dobra, jest, są nałożone już. Yy, zamek, miasto, pole, góry. W ogóle tak się teraz zastanawiam, gdzie mi najlepiej, w jakim terenie idzie. Czy to są bardziej tereny, tereny zielone, czyli pole, góry, czy bardziej takie zamek, miasto?
Chyba bardziej się wydaje, że góry. Góry. Tak przy, próbuję przypomnieć. Albo miasto? Nie wiem. Aha, we trójkę jedziemy, a co jest szóstka, szóstka i piątka. A no bo ja, ja dalej żyję czwórką. Przecież ja gram ze szóstkami, bo mam piątkę. Tutaj zamek. A przecież wojny się już się skończyły na zamkach. No co ty robisz? Piątka i szóstka. Jezu, tu jest teren taki beznadziejny. Super, już ich nie widać. O! Nie trafił. Dostał. No, bo dostał słaby punkt, dlatego mało mu zadałem H P. Ale zawsze coś. No nie. Gramy znowu. Chciałbym tego zniszczyć, bo on jest mocny. No, armatka Stug wyjeżdża. Mogę go kryć. <laughs> Stanąć od tyłu. Pomogę mu. Teraz we mnie armatka będzie strzelać. Ona będzie we mnie celować, ta armatka. Ja to wiem, że ona we mnie celuje. Ja to czuję, że we mnie celuje, dlatego uciekam. Zaraz. Najgorsze jest to, że oni się chowają. Tutaj...
Nie wiem, czy nie ma, nie wiem, czy jest sens w ogóle tutaj zostawać, jak oni się kitrają. Dobra, będę jechał za nim. Chyba mam szybszy czołg. Przesuń się. Żyję. Na szczęście jest wszystko dobrze. Naprawione wszystko. I teraz go tak ciu. He. Ale by było. Ty no, beznadziejny teren. O nie. Strzelali we mnie. Ała. No. No. Widzę, to by było na tyle z tego odcineczka, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek, to pozdro!